No witajcie. Dzisiaj znalazłem chwilę czasu, pokażę Wam parę fajnych miejsc. Pojeździmy sobie po Stalowej. Zobaczymy jak tam na meczu. Ile jest kibiców na stadionie. Także pierwszy punkt. Hutnicza piętnaście. Jest ławeczka i fotelik. Podjedziemy jeszcze pod siatkę. Wyciągniemy trochę tyczkę. Będzie wyżej widok. Tędy już jechałem, to może zmieńmy trasę. Pojedziemy sobie przez Park Jordanowski. Ta ławeczka to chyba pamięta początki Stalowej Woli. Podobnie jak ta karuzela. Jest tablica. Nowy Park Jordanowski w Stalowej Woli. Patrzcie.
Jak mówiłem, dron już ma trochę dosyć. Zresztą zobaczycie na filmie te drgania. Niestety nie wiem, ile to potrwa. No ale i tak wam pokażę.
Paris, I won't let you go. Paris, I won't let you go. Paris, I won't let you go. Paris, I won't let you go.
Nawet trawa wykoszona. Dzieci się bawią, co prawda wszystko jest takie wiekowe, ale myślę, że w końcu zrobią. Pytacie mnie, czym filmuję? Przynajmniej te kadry hulajnoga rower. To jest kamera modułowa Insta trzysta sześćdziesiąt One R. Bardzo fajny sprzęt do takiej jazdy. O, dużo szkieł. Bardzo fajny sprzęt do takiej jazdy. Typu rower, typu woda. Wodoodporna, modułowa. Można zmieniać sobie z trzysta sześćdziesiąt na cztery K lub jednocalowy sensor. Polecam naprawdę. Długo trzyma bateria, stabilizacja. To, co oglądacie, to jest z ręki. Myślę, że świetnie. Jadę rowerem, trzymam jedną ręką kierownicę, nic się nie telepie. A kolorki to już sami ocenicie, czy wam się podobają. Jedziemy na te błonia w końcu. Bo ile to będzie trwało, zaraz będzie noc. O! Taka jazda jest niebezpieczna. Człowiek myśli o tym, żeby trzymać kamerę zamiast kierownicy. Bywa.
I tak latamy codziennie. Dla rozrywki. A przy okazji możecie zobaczyć coś fajnego. Te drgania są spowodowane tym, że gimbal już, już troszeczkę ma dosyć. Tak jak Wam wcześniej mówiłem. Będę musiał kupić nowego drona. Także zachęcam Was do zrzutki dla naszej wspólnej rozrywki. Pozdrawiam, Rafał.